No myślę, że dobrze weszliśmy w mecz. Pierwsze dwadzieścia minut pełna kontrola, tak jak, jak, jak sobie zakładaliśmy, chociaż mało utrzymywaliśmy się przy piłce, chcieliśmy mieć pod tym względem większą kontrolę. Bramka całkowicie odmieniła to spotkanie. Myślę, że no, takie bramki mogą podłamać stadiony świata. Musimy to na spokojnie zobaczyć, ale, ale no, nie spodziewaliśmy się takiego, takiego strzału Fundambu, więc trzeba mu tylko pogratulować tak pięknie zdobytej bramki, a my, no wiadomo, musieliśmy się otworzyć i, i zupełnie odmienić nasze granie. Zdawaliśmy sobie sprawę, że ten skład do końca będzie niewiadomą, ale no, styl grania Widzewa się nie zmienia. Myślę, że na to byliśmy przygotowani, a nigdy nie możesz się przygotować na, tak, na taką bramkę z szesnastego metra czy tam siedemnastego z przewrotki, więc no, pod tym względem wiedzieliśmy, jak będzie grał Widzew, my mieliśmy swoje założenia, chcieliśmy to wykorzystać. No szkoda, że się nie udało. Znaczy umówmy się, jeden punkt a zero, no nie są to jakieś odmienne pozycje, odmienne zdobycze punktowe. Nic nas nie uśpiło, można powiedzieć, że sami sobie zgotowaliśmy taki początek sezonu i myślę, nie tylko my jako drużyna musimy wyciągnąć wnioski, jak i cały klub, i poczynić tutaj starania, żeby ten zespół po prostu wzmocnić, żeby stał się mocniejszy, bo jak popatrzymy na ławkę Widzewa, na jakość zawodników, którzy wchodzili na boisko, to no, można tylko pozazdrościć tego.